Hej! Chciałam wam dzisiaj pokazać, jak zrobić biurko dla L P S. Wiem, że niektórzy umieją, ale ja nie miałam pomysłu na filmik. Poza tym jestem chora i mam gorączkę, ale jakoś tak dam radę nakręcić filmik. Więc zaraz zaczynamy. Więc poczekajcie chwilę i zaraz zaczynamy. No, tak jak mówiłam, muszę was trochę ustawić, żebyście to widzieli. Jeśli nie zbytnio nie widzicie, to sorry, ale ja uczę się dopiero nagrywać i po prostu to czasami wychodzi okropnie. Wiem, wiem, wiem. Więc jak macie kartkę, ja już trochę sobie tak złożyłam tam, żeby wiedzieć. Więc jak macie kartkę, zginacie ją równo na pół. Jeśli nie umiecie tak równiutko, to poproście, nie wiem, rodziców, ale wiem, że jesteście na tyle duzi, że możecie, że możecie już naprawdę sami to zrobić. Więc potem zaginamy. Jak mamy złożoną kartkę na pół, ja też trochę nierówno, bo wiecie, to filmik, ja się tak boję, że zaraz nie będę ten. Wiecie, o co chodzi, ja dopiero pierwszy raz, tak może drugi, trzeci, nagrywam filmiki, ale nie na tym koncie. No, robimy takie jakby rogi. To się robi tak, że jakby o tak o. Patrzcie, robi się to tak. O. Tak to się robi. Więc to tak wygląda, bo to się, jeszcze raz wam pokażę, to się robi tak. Rozumiecie? Tak się zgina. Potem, jak macie te coś, o tu, to zginacie je tak. O. O tak, o. O tak, o tak, o. Jeśli chcecie, żeby to była skończona praca, to tak nie będzie się dobrze trzymało, więc ja wam radzę zrobić jeszcze takie jakby szafeczki. Jezu. Zapomniałam, jak się je robi. <laughs> Dawno nie robiłam. Już mam kilka biurek, ale dawno nie robiłam, bardzo dawno nie robiłam. Potem, jak macie to już szafki, to tam wiecie, jak to zrobić. Takie kółka niby, że to się otwiera, tak naprawdę się nie otwiera. Potem zginacie to tak i to tak. I widzicie, trochę nie stoi, ale przecież będzie się ścia- o ścianę opierać, więc będzie stało. Czemu nie stoi? Dobra, pokażę wam to tak. O, tak. Więc dzisiaj to na tyle, bo chyba muszę zażyć lekarstwo, bo mnie mama woła, więc pa!